Okej, witajcie, ja jestem Zirael, ze mną jest dzisiaj Diagoras.
Trzeba coś w końcu wygrać, proszę państwa, bo to jest żenada.
A to jest kolejny odcinek z FIFA 14 Wirtualne Kluby w Kiwano United.
Nie, to też jest... Aaaa!
Co, ale co?
To powinno być same zwycięstwo. Jezu, jak ja im powiem, że zrobiliśmy team, który się nazywa tak jak ich firma i przegrywamy wszystko.
Nie mówimy tego.
To jest...
Nie mówimy tego. Niech to zobaczą na własne oczy. Może lepiej nie, chociaż. No, to nie ma sensu.
Chcecie zobaczyć, jak team nazwany nazwą waszej firmy dostaje wciry, to wyłączcie adblocka i zapraszam na YouTube.
Tak na samym wstępie pozdrawiamy Ernesta coś tam z Gola, który skomentował recenzję FIFA 14 <laughs> słowami co
Hała straszna, żeby nie było Borussii w żadnej lidze.
tak bardzo nie ogarniam. Przecież Borussia to jest taki...
A może chodzi o tą drugą, o tą
Mönchengladbach też jest.
No to.
Też jest. Chyba że chodziło o Ligę Mistrzów.
To nie wiem. Ale myślałem, że mam trop.
Nie. I w ogóle bramkarz stworzony.
<laughs> Myślałem, że go sfaulowałem.
Nie, byliśmy obaj na spalonym. Ja myślałem, że on mnie tak gwizdał w ogóle. Ej, stworzony czy nie? Bo on tak jakoś dziwnie łapał. Nie wiem. <laughs>
Nie tutaj miałem.
Takie tam, pobawię się w środku pola, po czym stracę piłkę.
Nie, no bo widziałeś, że tam wychodził, nie?
No tak, widziałem.
Chciałem mu zagrać, ale FIFA stwierdziła...
O, to było ciekawe.
Nie.
No.
A.
O. O. Cross! Leżysz.
To był sytuacyjny cross, można wybaczyć.
No, ale mamy piłkę w dalszym ciągu. Ej, jakiś faul?
No właśnie WTF.
W ogóle gdzie nie mamy obrońców?
Co on musi zrobić, żeby mi... Co on musi zrobić, żeby mu zagwizdali i że szarpał za koszulkę?
Nie wiem, ale nie mamy obrońców, zauważyłeś? Znaczy, czy daj super offa?
Spokojnie, bo oni się też uczą. Nie, nie, co ty?
No sprawdź.
No nie.
Czemu nie sprawdzisz? Czyli dałeś.
No nie. No. Był na zrównoważonym.
Dobra. Mogłeś tego nie robić, jak się broniliśmy, ale okej.
No ty mi kazałeś.
Ale ty jesteś kapitanem.
Czemu nie sprawdź? Może dlatego, że się bronimy.
Ale to mogłeś sprawdzić.
Nie sprawdź.
Tam. Nie tam konkretnie, ale właściwie to.
Serio?
Za dużo zjadł.
<laughs> Aleksander. O Boże. Dobra. Jest nasza kontra. W ogóle Pokerface już nie jest Pokerface'em. I mamy koalę w teamie. Z poradników Diagorasa. Jak stworzyć gwiazdę.
O, ale.
Też. Aby stworzyć koalę, musicie wykorzystać jeden z domyślnych zdjęć zawartych w folderze przykładowe obrazy w Windowsie 8,
Ta 8.
7.
19.
Też może być. No, ale jeżeli w 7 jest, to w 8 też.
Ej, no kopnął mnie, widziałeś?
No.
Kopnął mnie. Dziura. Olej!
Prawie. Co z tego, że on to piętką odegrał. A i... No prawie, prawie.
Skoczę. Przewrotka!
Ale no, dostałem właśnie achievement za strzały z daleka, strzały celne. <laughs> Ale okej. Nie no, spalony był, widziałem już to.
Też widziałem, no Jezu.
Dlatego mi podałeś, nie?
Nie, myślałem, że jeszcze się cofniesz.
No, trik jakiś? Może ten, który chciałem?
Po co?
No, nie wiem. Może dlatego, żeby przejść?
Wyjdę i obronię.
Co?
Tak zrobiłem w kleszcze.
Żółta kartka. Myślałem, że czerwona za to będzie. W ogóle nazwiska zawodników, którzy gdzieś tam są, istnieją i nie wyglądają jak oni. <laughs>
<laughs> Zobaczmy to jeszcze raz.
Wow, wow.
Na kolano poleciał.
<laughs>
Powinien mieć uraz łba i zejść i tyle.
Nie miał szans na przeżycie. Myślałem, że on to jeszcze kopnie. <laughs> Tak podchodził do tej piłki niezdecydowanie trochę.
<laughs>
On ją asekurował, ja wiem, ale mimo wszystko. No, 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 patrz. Ja myślałem, że on to poda.
Jezu. On mnie na...
Myślę, albo że cię nabije.
Nie.
Albo cokolwiek ten...
O.
Dobra, nie mają bramkarza oficjalnie.
<laughs> Oficjalnie.
Co teraz robimy to oficjalnie? W ogóle widziałeś tą materiał Makułę? Ten taki z Warszawy?
Tak, to z Warszawy.
Tak, genialne.
No. <laughs> Teoria. Dlaczego na nowym kanale?
Nie wiem. Nie mam bladego pojęcia. 12 małpa się kanał nazywa.
Też właśnie nie mam pojęcia, ale najprawdopodobniej ktoś tam go zaprosił na te pokazy, ale pod warunkiem, że zrobi materiał, nie?
Aha.
A dajmy na to, może nie chciał, żeby... W sensie, no...
Ale to dało i tak na Facebooka, więc wiesz.
Kurde. No tak, ale może nie chciał, żeby wysyłać to do swoich YouTube'owych widzów, że to więcej osób zobaczyło. Może by chciał, żeby jak najmniej osób to zobaczyło.
No, patrz ten spalony!
To nie było spalonego.
Ja nie mam teorii, nie? To ja tak gdybam se, nie?
No wiem, że sobie gdybasz, możesz się go spytać.
No mogę się go spytać, ale co, zapytam się, dlaczego zrobił nowy kanał?
Maciek, dlaczego to zrobiłeś? On ci odpowie najpopularniejszym cytatem.
Sens. Tak.
<laughs> Nie, jednym z najpopularniejszych wyrażeń polskiego internetu dostosowanych przez jedną z celebrities. I to, nie, to cię powinno naprowadzić już na trop, o kogo mi chodzi.
<laughs> Że się sprzedał. Znaczy ja wiem, ja znam.
No to dobrze. To was też powinno naprowadzić na trop, ale nie wiem, czy nie będziecie wiedzieć, o co chodzi. Kto wie, może mi napisać w komentarzu. Może napisać w komentarzu.
Ty, cwane!
Co?
<laughs>
No! Ale co cwane?
Jak chcę nabić ruch w komentarzach na tubie.
Nie. Nie miałem takiego planu.
Tak. Staciarz.
Nie miałem takiego planu. Ja w ogóle nie lecę na staty, no proszę cię.
Staciarz. Staciarz.
Mnie tylko wyświetlenia interesują. Naprawdę, martwe subskrypcje, czyli ludzi, którzy tam niby mnie subują, ale nie oglądają, to jest zło. Zło konieczne, ale zło.
Utrudniają obliczenia. Jak Zirael se siada przy kominku i zaczyna liczyć hajs, i nagle jest takie co... Fuck!
Jak to?
Jaki spalony! Nagle jest takie coś, że o, fajnie, mam ileś tam tysięcy milionów subskrypcji. A wow, jest 100 wyświetleń.
No dokładnie.
I nagle takie...
Ja tak mam za każdym razem, jak mam 100 wyświetleń na filmie i patrzę potem na liczbę subskrypcji. Serio.
Ktoś mnie oszukał.
Dlatego wolałbym mieć... Dobra, niech będzie już te 1000 subskrypcji. Ale takie, które mnie oglądają.
Zostanie.
Nie no, bo 1000 to jest ta minimalna liczba, dzięki której spełnia warunek pewien.
Tak, dzięki której Zirael może siedzieć przy kominku i liczyć.
I liczyć pieniądze. Dokładnie tak.
Dzwoni do mnie i ten. O,
Jakbym miał jeszcze jakieś pieniądze z tego, to w ogóle. <laughs>
o kolejny cent. <laughs> Kolejny.
To tak chyba co tydzień. No ale taka jest prawda. YouTube wcale nie jest taki kolorowy i zarabia się no tak po centie. Co tydzień. Także jak się postaracie, to za parę miesięcy...
<laughs> Jak słońce będzie wybuchać, to Zirael sobie kupi kartę graficzną.
Dobra. Nie, jak słońce będzie wybuchać, to ja będę miał na chleb.
<laughs>
No, także... <laughs> Bogactwo z YouTube'ów.
Ej, to po chleba, nie? To jak ja już będę w Kato, to przydałby mi się chleb.
A co mam ci kupić?
<laughs> No, dobra, krojony, wiesz.
Dobra, duży czy mały? Znaczy, bo jest jeszcze średni.
Taki tańszy, bo to na kartkę będę brał, nie? I później tam przyjdziesz taki, jak będziesz już odcinał kupony tylko z YouTube'a, to mi jeszcze nie zapłacił.
<laughs>
A! Diagoras, wisi mi za 15 bochenków chleba, 2 sery, coś tam.
Nie, przecież ja tobie już wiszę za różne paczki Humble Bundle, więc...
A tak, wisisz mi za paczki.
No to będziesz miał akurat na chleb.
<laughs>
Tam było...
Ej, wisisz mi za paczki, wisisz mi za super grę, co ci dałem za darmo, ale nie do końca.
To miał być prezent, słyszałem, ale okej.
No, poniekąd, nie? To jest...
Aha, okej, spoko, już wiem wszystko.
<laughs>
Za co ci jeszcze wiszę? No, opowiadaj.
Wisisz mi... Nie, dobra, nie, nieważne, bo zaraz mi wyskoczy, że tam pojechałeś po mnie
Nie, no to jest, wiesz, to takie normalne.
za A4.
Ale też kupowałem ci paczkę na Humble Bundle.
Tak, ale nie premium.
No, przez przypadek. To było...
Tak naprawdę nie chciałem tej paczki bez premium.
No, chyba tak. Co? Bez premium?
<laughs> W ogóle jak ci nie wstyd? Takie fortunę zbijasz na tej tubie? O!
Nie dotknąłem! Nie dotknąłem! Nie dotknąłem!
O!
No takie...
Ja.
Taką fortunę zbierasz na YouTube. Aaaa! Orgazm!
<laughs>
To było tutaj wszystko taktycznie zaplanowane, ja tylko kryłem, żeby bramkarz nie widział.
No i kupujesz bundla za po najmniejszej linii oporu.
Nie.
Tak.
Nie. Ja kupuję sobie same premki.
No albo ja ci kupuję.
Ale ja kupię sobie więcej.
No dobra.
<laughs> Nie, ja nie kupiłem premki Origin Bundla, bo właściwie w tej premce nic mnie nie interesowało.
Też nie kupiłem Origin Bundla, bo ten Simsy mam,
No.
Battlefielda mam. W sumie tyle. Nie miałem tych dodatków do Simsów,
No.
ale nie worth it.
Nie worth it. Za 5 dolców.
No w sumie worth it, ale...
No to takie wiesz, ale i tak. Nie worth it. Znaczy jak ty odpisujesz EA...
<laughs> Ulepsz swoje SimCity do edycji specjalnej.
Nie.
Nie.
Dziękujemy za twoją opinię.
Dziękujemy za twoją opinię.
Za każdym razem jak to słyszę, mam taką samą bekę. Krótkie podanie.
<laughs> Ci tak fajnie się odsunąłem.
Wow!
Nie, to było...
To była główka. <laughs> Tak nie mam.
W ogóle teraz nie widać, kiedy jest koala przy piłce, bo on się jakoś tak specjalnie nie wyróżnia.
Nie?
No. Musisz mu zrobić coś na głowę, żeby było widać.
Zrobić afro.
Nie no, afro, koala z afrą. Afrą. <laughs>
No po prostu z zadbanym futerkiem Zirael.
Jeżeli afro nazywasz zadbanym futerkiem...
<laughs>
O, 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 o. <laughs> Tam biegnie nie wiadomo skąd.
I?
Jak to spalone?
Dostałeś achievement?
Nie, ale kurde, co?
O nie, nie, nie.
To był krok. To jest takie...
Unfair.
No dokładnie. Ja szczególnie, że nie widziałem, gdzie się mam ustawić, żeby nie być na tej linii spalonego. Teraz nie podawaj. No mówię, żebyś nie podawał. Dobra, myślałem, że to dotknie, bo jakby to dotknął, by było kiepsko. No.
No, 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 no.
Dogonił cię. Właśnie cię dogonił, wyprzedził i wziął ci piłkę.
O, już, faktycznie. <laughs>
To jest to, że właściwie każdy teraz może dogonić najszybszego zawodnika w grze.
On nie był najszybszy, ale fakt.
Ale ja mówię teraz tak, wiesz.
Wiem, jak recenzent prawdziwy.
Jak recenzent. Nie, bo recenzent nie użyłby słów, to jest to.
Fakt. Znów masz rację.
No widzisz? Jestem dzisiaj nieomylny, prawie.
Tylko za spalone się daje złapać.
No, to nie jest pomyłka. Nie!
Jezu.
O Jezus.
Ja! Już byłem afraid of FIFA.
FIFA nie działa dobrze na stan psychiczny. Ale da się to przeżyć. No. No, jakiś...
Dwa faule są.
<laughs> Stwierdził, że nie.
Nie! Kazałem strzelać!
<laughs> Stwierdził, że machnie się tak trochę ciałem, gibnie i <laughs> minie się z piłką.
<laughs> Co? No głupi głup.
On był w trakcie brania zamachu do tej piłki, wiesz, żeby ją kopnąć.
Nie wierzę po prostu. A miałem taki, wiesz, jak ten, jak Januzaj.
Januzaj? No to właściwie to, co Januzaj zrobił z Sunderlandem.
No to ja bym to zrobił właśnie.
A, ja mam piłkę. Dostałem właśnie jedną gwiazdkę sztuczek.
<laughs>
Zamijanie zawodników driblingiem.
A ja też dostałem sztuczki już.
Ale ja biegłem. <laughs> Ja tylko biegłem.
O. Ej, to właśnie, jakie teraz sztuczki? Ile mam gwiazdek? 4?
Nie wiem.
Jaka jest podstawowa wartość?
Nie wiem.
Okej. A co wiesz? Człowieku od poradników.
<laughs> Ja nie robiłem poradników o rozgrywce.
A kto robił?
Amadeusz.
O, zwinność +1, ukończony.
+1, ukończone mecze.
Dokładnie. Ten co śpi, 1-0. W końcu.
Wygraliśmy! Yes! Ale syf. Bo... Jeden strzał, jeden celny.
Serio? Ej, jaką masz ocenę?
Nie wiem.
A sprawdzę.
I don't care.
6-8.
GG.
1 strzał, 1 cel.
Gdzie się podziały tamte czasy?
Kiedy miażdżyliśmy 10. ligę.
9-7.
Boże. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku.
Nie.
A ze mną był dzisiaj Diagoras.
Cześć.
Ja mam nadzieję, że wam się podobało. No i trzymajcie się. Cześć.
Cześć.